Dzień dobry Państwu. Dzień dobry wszyscy uczestnicy trzeciego Festiwalu Młodego Aktora, który organizujemy tu w Domu Kultury w Kętach pod patronatem honorowym pana burmistrza Tomasza Bąka i nie tylko honorowym Teatru Groteska z Krakowa. Chcę serdecznie powitać nie mniej rozemocjonowanych uczestników, a także ich rodziców, opiekunów i wszystkich tych, którzy przygotowali Was do dzisiejszych przedstawień, prezentacji, do udziału w naszym konkursie. Jeśli pozwolicie na krótką refleksję, to chcę powiedzieć, że właśnie dowiedziałem się, że nasz teatr, nasz festiwal teatralny ma niepowtarzalny klimat. Bardzo się z tego ucieszyłem i chcę powiedzieć, że to zasługa moich pracowników Wydziału czy mojego oddziału, pani Marty Koczur i pani kierownik, którzy naprawdę wkładają dużo serca, żeby ten festiwal bajki, interpretacji, słowa miał taki wymiar odlotowy, powiedziałbym. Właśnie taki, kiedy odchodzimy od pewnej rzeczywistości, wchodzimy w świat bajek.
W baśniowym świecie pociąg z bajkami tu odnajdziecie, a w każdej bajce przygód tysiące.
Stoi na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna i pot z niej spływa tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha bucha.
Zła szachrajka, postać za postacią i za bajką bajka. A następny wagon
To dworska komnata, dostojny król z królową. Błazen figle płata, jest rycerz Czekalski. Książę... Nie ma księcia? No to tylko królewna.
Dziś pełno bajek w każdym wagonie. Dziś pełno bajek W każdym wagonie.
dwudziestego i dwudziestego pierwszego marca miłośnicy teatru mogli zaprezentować swoje talenty na scenie sali kameralnej Kęckiego Domu Kultury podczas trzeciego już Festiwalu Młodego Aktora. Festiwal składał się z dwóch części: dwudziestej edycji regionalnego turnieju interpretacji bajki i baśni Lokomotywa pełna bajek oraz piątej edycji regionalnego turnieju teatralnego Wywiedzione ze słowa. Podczas dwóch dni przesłuchań zaprezentowało się siedemdziesięciu ośmiu uczestników, w tym pięćdziesięciu dwóch w turnieju interpretacji bajki i baśni i dwudziestu sześciu w turnieju teatralnym Wywiedzione ze słowa, z trzydziestu sześciu placówek, szkół i ośrodków kultury. Laureatów wyłoniła trzyosobowa komisja w składzie Ewa Polak-Walesiak, aktorka teatru Kwadryga w Bielsku-Białej, Małgorzata Chachlowska, aktorka teatru Groteska w Krakowie oraz Radosław Sadowski, aktor teatru Lalek Banialuka w Bielsku-Białej.
Na tą edycję zgłosiło nam się siedemdziesięciu ośmiu uczestników, naprawdę z różnych rejonów tutaj Małopolski i Śląska. Najdalsze okolice, najdalsze placówki, które do nas przyjechały, to z Głogoczowa, z Wiśniowej, z, z Proszowic na przykład. No i oczywiście tutaj te najbliższe nam placówki kulturalne i placówki szkolne. Nie ma tematu narzuconego do prezentacji. Dzieci mają za zadanie przygotować interpretację bajki, baśni, legendy. Może to być też tekst współczesny. Natomiast młodzież no już sięga taki, po taki repertuar poważniejszy, taki dostosowany do ich wieku, do ich możliwości wykonawczych. Natomiast co roku nadajemy jakby ty-, taki podtytuł turniejowi interpretacji bajki. W tym roku jest to Lokomotywa pełna bajek. I to pomaga nam w stworzeniu takiej inscenizacji, która wita uczestników turnieju. Pomaga nam w całej oprawie plastycznej. Prawda, mamy, mamy tą grafikę wykorzystaną w dyplomach, w zaproszeniach i tak dalej, więc jest to jakiś tam, prawda, temat przewodni, ale nie narzuca on jakby tematu prezentacji, które przygotowują dzieci.
Wszyscy uczestnicy otrzymali pamiątkowe dyplomy. Pierwszy raz w tym roku dzieci i młodzież na specjalnie przygotowanych kartkach mogła podzielić się wrażeniami z konkursu.
Na pewno znacie baśń o śpiącej królewnie. Tam księżniczka przecięła sobie palec wrzecionem. I zasnęła. Nie do końca tak było. Faktycznie zasnęła, ale w trochę innych okolicznościach. Cześć! Ale masz świetny aparat. Jak masz na imię? Bo ja jestem Madzia. Od razu się w sobie zakochali. Jeszcze tego samego lata wyprawili huczne weselisko, które pokazywała telewizja na całym świecie. A potem? Potem wsiedli na rowery i wyruszyli w podróż dookoła świata, a następnie na biegun północny. Król i królowa przejęci machali im na pożegnanie chusteczkami.
O, afera pod piętnastką. No, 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 na co ona się tak gapi? Porządnej baby nie widziała? To Irka, dla przyjaciół Ira. Po skończeniu podstawówki z oceną dopuszczającą na szynach postanowiła spróbować swojego szczęścia w firmie Śmieć and Company. Tamci zaś strasznie się kłócą. Oj, aż iskry lecą. Raz się kłócą, a raz sobie komplementy prawią i miłość wyznają. Jaka ty jesteś kochana! Moja kochana od samego rana jest taka kochana, że na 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 na. Jaki ty jesteś słodziutki. Jeszcze siedem sekund, kotku. Już pięć, kłapouszku. Jeszcze cztery, przepióreczko. Trzy, dwa, jeden. Ach ty! Ja naprawdę wszystko rozumiem, ale przychodzę po całym dniu ciężkiej pracy do domu i co?
Festiwal odbywał się pod patronatem starosty powiatu oświęcimskiego Józefa Krawczyka i burmistrza gminy Kęty Tomasza Bąka oraz honorowym patronatem Teatru Groteska w Krakowie.